Dzień dobry panu.
A, to ja jestem. Dzień dobry, Eugeniusz Sendecki.
Sokół, tak?
Sokoła.
O, tak. Sokół istnieje.
Dzień dobry Państwu.
Tak. Ostatnio pisałem na pracy magisterskiej o właśnie o Sokole. Szukałem na internecie różnych informacji.
W Łodzi w tej chwili nie ma go, tylko jest Zgierzu.
Nie ma. W Zgierzu. Zgierzu. Tak, tak.
Wy z Republiki jesteście? Nie.
Jak? Nie, nie, nie. My, my, my jesteśmy z Telewizji Narodowej. To wa znaczy Warszawa. Lublin, można powiedzieć, spod Lublina. Pan Sendecki, tu Łódź. A ja Białystok.
Ale na dole nie ma działania, kochane, musi na do dole działać. Od fundamentu.
Dokładnie, dół.
Nie od góry, tu od dołu.
Dół, Dobrze pan mówi. Tego, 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 tego nam brakuje wszystkim.
No widzi pan, tak jest, no.
Prawda? Bo na górze każdy chce
Przyjechać na dół.
Panu tą ulotkę tu.
No.
Artykuł, jaki na nich szykujemy.
Z Nottingham.
Po prostu już z Nottingham y, po prostu już tam gniazdo po prostu oddało to do, do nas, do Polski, nie? I, i myśmy tu przyjęli i druh przyjął z, z swojego gniazda. I już jest. A nasze się
A zakładali to gniazdo lotnicy spod Tobruku żołnierze.
Tragedię, bo spaliło, podpalili nam. Taki mieliśmy barak dosyć.
Jako siedzibę.
Nie znali sprawcy.
Tak, oczywiście. I, nadal, i są bez, a okazało się, że oni są bezkarni. Nawet jak im skazaliśmy, kto to był. <laughs> No czy pan ten, ten sąd roz, roz, nie idzie.
Za piętnaście, jedenasta.
W każdym razie <laughs>
Wielką